Rolnictwo ekologiczne jest to sposób uprawy, który jest obłożony bardzo dużą ilością przepisów, który rzeczywiście jest dobrym kierunkiem. Ja tutaj też mówiąc o tym, jakby faktem jest, że jest to też schemizowane jednak, ale chcę mówić o tym też, że rolnictwo ekologiczne jest dobrym kierunkiem. Ono podlega certyfikacji i rolnik, który uprawia w sposób ekologiczny, ma po prostu bardzo duże pole rzeczy, które może lub nie może zrobić do tego, żeby wyhodować, wyprodukować lub, mam nadzieję, uprawić, bo chciałabym, żeby rolnicy uprawiali, a nie hodowali lub produkowali żywność, która będzie miała...
Wręcz żeby kultywowali.
<laughs> Tak jest, bo chciałabym, żeby pracowali też z ziemią, a nie po prostu właśnie produkowali.
Ją wykorzystywali.
Tak.
Tak jest. W związku z czym ten produkt końcowy lub ten wytwór końcowy lub cokolwiek, co mamy na końcu, plon, dokładnie, pięknie.
Plon.
Ten plon ma w sobie określoną ilość danych pierwiastków, a przede wszystkim ma tak naprawdę minimalną ilość tej chemii. Minimalną, ale gdyby się dobrze przyjrzeć tym, jakie są rzeczywiście te wartości, no to nie jest aż taka minimalna, tak? Ale jednak tam do 3 miejsc po przecinku, prawda?
Mhm.
Według norm.
Tak, są jakieś normy. No właśnie, jakie są normy, to jest inna kwestia.
I kto je ustalił?
Natomiast rzeczywiście i rolnictwo ekologiczne w związku z czym no, ma zapisy, szereg zapisów, jakich środków absolutnie nie można używać, jakie środki są dozwolone. No i na końcu tego wszystkiego właśnie mamy tą truskawkę, która jednak jest zdrowsza, ma więcej wartości. No i może mieć ten...
Prawie prawdziwa.
Widziała ziemię zazwyczaj
O, nawet
Może ją poczuła.
widziała ziemię.
dotykała kawałek.
Tak jest, więc widziała też słońce prawdopodobnie.
<laughs> Jakiś owad po niej może nawet chodził.
Być może coś tam wie na ten temat.
Troszkę tej prany się najadła.
Gdzieś tam się przybrudziła
<laughs>
No, może na chwilę, ale wiecie, ostrożnie.
może trochę. <laughs>
Szybko została wypłukana, spokojnie.
Tak.
No więc <laughs> ta truskawka może mieć ten zielony listek, no bo trochę jest tak, że rolnictwo to jest ekologiczne, jest certyfikowane, więc ma ten zielony listek, wtedy jest legitna i w ogóle wszyscy mogą ze spokojem zjeść tę truskawkę.
<laughs> Zdezynfekowana.
Natomiast też bardzo wielu rolników jest, którzy właśnie uprawiają jednak w sposób ekologiczny, ale nie są aż tak ekstremalnie do tego przywiązani i też, co jest ważne, rolnicy, jeżeli nie czują, że mają rynek zbytu na tą ekologiczną żywność, a mają rynek zbytu po prostu i wiedzą, że sprzedadzą tą żywność, to mogą robić naprawdę doskonałe jakościowo plony, które jednak nie pakują się w tą certyfikację ekologiczną, bo to jest mega dużo roboty
Mhm. Ale wciąż są zjadliwe.
Mhm.
administracyjnej.
Mhm, mhm.
Mhm.
I tego rolnicy się bardzo boją, większość z nich tego bardzo nie lubi.
Mhm.
Mhm.
Rzeczywiście jakby
Jest to zrozumiałe też.
Tak.
No.
jest to w pełni zrozumiałe, ja doskonale ich rozumiem i bardzo dobrze by było, żeby też ta procedura tej certyfikacji, czy tam procedura tego stanie się rolnikiem ekologicznym trochę jakby odpuściła z tonu albo ułatwiła to, bo to jest naprawdę jakby rolnik to jest osoba, która pracuje z ziemią, tak? To jest człowiek, który uprawia, zbiera plony i to jest to, czym się zajmuje.
I już ma i tak mnóstwo roboty z samym ogarnięciem <laughs> tych prac,
On tak. Tego wszystkiego, co...
W gospodarstwie nigdy biura nie było
które ma na co dzień.
No
Tak,
dodatkowego na
właśnie.
tak, tak.
wypełnianie dokumentów.
A tak naprawdę to jest wymagane i jest to na tyle absurdalne, że jeżeli to jest na przykład rolnik, który uprawia, to jest moja ocena, że absurdalne oczywiście, ale że rolnik, który uprawia, czy tam zajmuje się, ma krowy albo jakieś tam zwierzęta, które musi zapisywać przy wejściu godziny wejścia i wyjścia do obory, czy tam do stodoły, gdzie że
Mhm. Mhm.
Mhm.
to jest po prostu tak nienaturalne też dla tej osoby w działaniu.
Za dużo biurokracji się wkradło w to.
Tak.
Zdecydowanie za dużo. Zdecydowanie jest duże parcie też na to.
To ty chyba miałeś taką śmieszną anegdotkę, że ktoś znalazł owcę czy kozę i nie mógł jej włączyć w swoje gospodarstwo, bo...
Ach, tak. Tak, przypałętała się po prostu owieczka do stada krów. I była ewidentnie już po kilku dniach wymęczona, wychudzona, biedna. No i ten rolnik się tam zajął właśnie tą owieczką. I tak naprawdę to nie miał szansy zarejestrować w żaden sposób. Dla systemu ta owieczka nie mogła istnieć, bo nie miał stempelków z hodowli.
Tak, skąd się wzięła?
I w tym momencie tak naprawdę najlepszym wyjściem dla niej według systemu to było po prostu ją zabić i zutylizować.
I zjeść.
Nie, nawet nie zjeść, no bo to jest mięso niewiadomego
Nie, bo to jest nie...
No tak, no tak, tak.
pochodzenia, więc jakby nie mogłeś po prostu przygarnąć zwierzęcia, które przecierpiało już swoje i znalazło nowy dom, tylko trzeba było po prostu, bo papierologia, tak?
Się przypałętało, tak.
Trzeba było ją pod dywan.
Ale psa na przykład, czy kota już możesz.
No bo ich nie jesz
<laughs> A, no tak, no
Tak.
legalnie. <laughs>
dobra, to jest...
Bo one nie są towarem, a ta owieczka jest towarem według systemu.
A, no właśnie, no właśnie.
No, zależy w jakim kraju.
I teraz właśnie pytanie, no tak. Pytanie jest teraz, czy to jest tak, że ta żywność... No to jest takie podejście, które sprawia, że naprawdę jakby mechanizm wokół tej żywności jest dużo ważniejszy niż tak naprawdę sama ta żywność i to, do czego ona służy.
Tak, tak.
Więc bardzo, bardzo nienaturalnie, jakby nie patrzeć.
Mhm.
Freak you. Skrzaty ukosmicznione genetycznie. Gatunek, który przystosował się do życia w zmieniających się warunkach środowiska. Recycle yourself.